Spośród dziesięciu startów w ramach cyklu maratonów rowerowych Cyklokarpaty czwarty odbył się w Sanoku. Zawody zorganizowane przez Uczniowski Klub Sportowy MOSiR oraz M T B MOSiR Sanok przyciągnęły fanów kolarstwa górskiego nie tylko z Podkarpacia. Zawodnicy prócz własnego ekwipunku w trasę wyruszyli z dodatkowym urządzeniem.
Generalnie chipy służą po to, aby precyzyjnie mierzyć czas uczestnikom maratonu, ponieważ startuje kilkuset uczestników na każdej edycji. Ułatwia to pracę sędziom. Też zawodnicy są z tego tytułu zadowoleni, ponieważ mają swój dokładny czas podany. Jest też międzyczas podawany, bo bramka taka przepuszczająca jest umiejscowiona na trasie. Dlatego też tutaj na bi- w biurze zawodów mamy informację, jakie międzyczasy mają poszczególni zawodnicy.
A łącznie było ich blisko dwustu. Na chwilę przed startem spora konkurencja podnosiła poziom adrenaliny niemal w każdym z uczestników.
No emocje są. Ja od wczoraj nie mogłam spać ani jeść <laughs> z wrażenia, ale się cieszę, że mogłam, że mogę tu przyjechać.
Rywalizacja odbywała się na trzech dystansach: dziewięć, piętnaście i czterdzieści pięć kilometrów. Zawodnicy pokonywali trasę od skansenu przez ulicę Gajową, kierując się na czołgowisko. Stamtąd podjeżdżali do granicy lasu i korzystając z wyznaczonych leśnych szlaków nad skansenem, docierali do Białej Góry. W najwyższym miejscu trasy znajdowali się sześćset sześćdziesiąt osiem metrów nad poziomem morza. W zależności od dystansu musieli pokonać tę pętlę nawet kilka razy. Osoby na podium, oprócz pucharów i dyplomów, otrzymywały nagrody pieniężne oraz osprzęt rowerowy. Wśród najstarszych zawodników maratonu pierwszy na metę dotarł Andrzej Woźniak.
Ostre, z korzeniami, z, bardzo wąskie. Czasami nawet nie ze, ze względu, było trudno wyjechać nie ze względu na to, że na kąt pochylenia, tylko na to, że bardzo ślisko było.
Na podejście nie zabrakło również sanoczanina. Marcin Karaczyński przejechał trasę niemal z zamkniętymi oczami.
Wiem, że dużo zyskiwałem na, na wielu momentach, dlatego mogłem bardzo dobrze siły rozłożyć i, i ten wyścig mało mnie kosztował e, energii.
Po odebraniu nagród kolarze raczej nie zamierzają odkładać kasku, co niektórzy walczyć będą o miejsce w klasyfikacji ogólnej, startując już w najbliższych maratonach, między innymi w Gorlicach, Komańczy, Strzyżowie i Jaśle.